No.
Siema widzowie!
Siemano widzowie, dzisiaj gramy z, mo z moim kolegą.
W box P V P.
Ja będę klawiaturą.
Ja będę myszką, dobra. To patrz, wiesz, wiesz gdzie, patrz, po pierw wpisz ukośnik kit gracz.
Ukośnik.
Kit, ukośnik kit i nie, nie ma tyle. Czekaj, weź wpisz ukośnik. Nie, w sensie jest taka komenda, tylko ci piszę, że nie ma. Bo to jest taki bug. Widzisz?
A, no.
Dobra, kit gracz. Yy, trzymaj shifta, trzymaj shifta.
<laughs> Ej, jak łatwo.
Dobra.
Ej, fajna już zbrojka, jak na start.
Weź shifta. Czekaj. Kurde. O.
No dawaj.
Klik, dobra.
Jeden, dwa.
Jeden, dwa. Jest git. E.
No, dobra.
Tu jest strefa bezpieczna.
E,
Idziemy na bezpieczną?
no nie wiem.
Nie tego, nie tego nie możesz. Dobra.
Poczekaj, poczekajcie widzowie.
Myszka na klawiaturze.
Jak coś, bo wiecie, że, że zawsze na klawiaturze jest taka myszka na laptopie, no i ja tego nie mogę używać, nie?
My tutaj trzeba, bezpieczna strefa. <coughs> I musimy chyba kopać o te.
Nederyt.
Albo nie, bo to jest za wolno.
Chodź może na emeraldy.
No. Tylko że będzie... Nie, bo to jest strefa V I P, widzisz? Weź jeszcze raz, spróbuj tu wejść.
Dobra. O, tutaj mam. A zobaczymy jak te...
I widzowie, gramy na Nice M C, czyli jednym z najgorszych polskich serwerów, ale po prostu na ra rapy były... Jest ogólnie osiem tysięcy osób na serwerze. I jest to po prostu tyle, że się nie da dołączyć, więc musieliśmy na Nice M C. Jest to jeden z najgorszych serwerów. Niestety. Ej, Mieszko, wpisz ukoś... Mionek, wpisz ukośnik ustawienia.
Dobra, ukośnik ustawienia. No.
Dobra, i teraz patrz, automatycznie przerabianie, przerabianie na monety, że nam będzie po prostu przerabiać na monety. Co? Dobra, dawaj, biegnij, lecimy. Wiesz ile to, wiesz jakiego my możemy mieć teraz seta? Dobra. <coughs> Ukośnik spawn, ukośnik spawn.
Zaraz lecimy, zaraz lecimy się bić. Dobra.
Dobra, to tam są sety.
Jeszcze elytrę kupimy.
Tak, ale to elytrę się inaczej kupuje, bo tutaj troszkę grałem.
Poczekaj, a, a to co to jest? E, to jest to.
To jest taki pył.
A my mamy tutaj, co my mamy?
My mamy szóstkę.
Szóst.
Dobra, to ja! To weź się cofnij, nie?
Mhm.
Patrz, idź tam.
Bo tam musimy sobie wymienić monety, bo mamy, bo mamy aż za dobre. Tylko trzeba poszukać, czy to jest to. Tak, to jest to. I teraz trzeba kupić pyk. No kupimy sobie tak, nie wiem, pięć staków jakoś. Dobra, mamy już. I biegniemy. Było gdzieś tu chyba. szesnaście to tam. My musimy siedem kupić.
Parkour.
<laughs> Parkour, dobra. Weź, musimy zdjąć zbroję. Shift. Dobra. Dobra, z shiftem. Trzymaj shift i tyle. Dobra, wyjdź. Kolejne. Shift.
Widzę, czekajcie. Będzie bomba atomowa chyba. Uff, nie było akurat.
Dobra, dawaj, <laughs> co ty mówisz? E, teraz to. Raz. Ja to już mamy dobre itemy. Dobra, idziemy dalej.
No.
I jak na start. Naprawdę są dobre.
No ja przecież piąta minuta filmu. Takie rzeczy.
No filmy będą trwały tak piętnaście minut. Będzie chyba kilka części.
No.
We... No i to już na razie tyle, wiesz?
No.
Albo, no tyle.
Dobra, kilof robimy?
Tak, ale pierw musimy iść tam go naprawić, bo jest zużyty. A się go naprawia za level, a mamy prawie czternasty. Gdzie jest kowadło? I szukaj kowadła. Jak coś. Dobra, <laughs> tu się nawet nie mieścimy. O, tu jest kowadło. Naprawiono. Za pięć leveli.
Ile?
No trochę dużo, ale...
Do przeżycia.
Czekaj. Trochę zwolnię, widzę już itemy Hulka. I będziemy teraz kopać netherite. Shift? Aha, nie masz shifta, dobra. Pamiętaj o shifcie. I w sumie to przy okazji jeszcze będziemy miecz ulepszać, więc się wróć. No wróć się, bo miecz mamy szóstkę, a tu...
A no, no.
<laughs> ja, ja nie wiem co, ja nie wiedziałem, o co sobie chodzi.
<laughs> <laughs> A no, no.
A jaką my mamy? A dobra. Myślałem, że znowu się pomyliliśmy. I trzeba, wym- nie mam, już mamy za mało tych płomiennych pyłów.
To poczekaj. We, weź, ba, no, zbrojka. Dobra, we, weź na kilof jakoś. Dobra, jest git, mieczyk, dobra, ptak, no jest.
Mamy <coughs> tulsy, czyli mieczyk i kilof muszą być, myślę, że tak gdzieś dwunastka. Albo nawet czternastka. Tylko nie pechowa liczba trzynaście, to jest najważniejsze. Nie, bo to jest rynek. Kantorzysta. No to teraz sobie kupimy. Czekaj. Shift, shifta, nie?
Mm.
Ale teraz wyłącz, teraz wyłącz, bo zepsułeś trochę. Wyłącz shifta. Miałeś wyłączonego, czy nie?
Mhm.
Bo myślałem, że miałeś włączonego, dobra. Co jest?
Co?
No shift.
A! <laughs>
Dobra, to wychodź. I idziemy. Widzowie, niedługo, ale latanie elytrą to chyba będzie coś najgorszego. <laughs> Albo w ogóle bitka. Jak my będziemy mieć to jest el elytrę zamienić z, z wiesz czym? Z tym. Nie wiem, jak to się nazywało, zapomniałem.
Napierśnik.
Tak. Shift. Wychodzimy. I kolejny. Shift. Wychodzimy. Szybko idzie. I kolejny. Shift. Wychodzimy. I kolejny. Shift.
Trzynastka.
Ej, co jest?
To czternastka.
No to sp- Ej, my myślę, że będziemy już mogli...
Piętnastka.
Nie, ale to tylko miecz, tylko miecz.
Aj. No. Mm, mieczyk piętnastka.
W sensie moglibyśmy być nawet lepszy.
Dobra.
To dobra, to idziemy do kantora i sobie ulepszy, jeszcze bardziej ulepszymy kilo. A wiesz jak?
No.
Patrz, bo jak pójdziemy sobie do kantora i trzymaj shifta, jak wejdziemy. Masz shifta?
Mhm.
Kliknij spację. Nawalaj spację teraz. Widzisz? I mamy sześć, bo sobie wymieniłem trójki na czwórki. Podoba ci się taka gra?
No. Jak widzom się też podoba, to zostawcie łapkę w górę i subika.
No już w ogóle dziewięć minut. Trzeba to kontrolować.
Szybko ten czas leci. No.
Bo niestety, ale powyżej piętnastu nam się nie wrzuci film. I teraz idziemy na bezpieczną, kopać trochę.
No.
Albo nie, idziemy chyba się... Nie, bo nie mamy, nie mamy jak kupić elytrę.
Powyżej piętnastu się wrzuci, ale jak już to musi być przynajmniej, jak już to pięć sekund. Ale ja wolę jakoś tak te czternaście i pięćdziesiąt sekund max.
Może być już pewny.
To? Nie to. Hmm. No bo to tam było. To? Nie. Tak, to.
Ryby, jej!
Dawaj tu, netherite. O, o!
Ul, idzie. Uuu.
Tylko że jesteś za daleko.
Mm, jak idzie.
Dobra, nie, trzeba jeszcze emeraldy trochę.
No. Emeraldy chyba... <laughs>
No, szybciej idzie.
No.
Bo jestem szalonym górnikiem.
Ojej.
Wow!
Ranking.
No ale akurat tysiąc to jest, to się zawsze ma na start. Bo ranking się zdobywa, jak się kogoś zabija. Tam jest. Musimy być pierwsi. Ej, on ma flya! On ma cheaty. Kurde, mamy nagranie. Kurde, administracja, weźcie mu, dajcie bana. Mamy nagranie przecież. Mio- Na flyu se lata.
To oglądają. Mamy nawet z tego nagranie, to muszę wrzucić akurat. Pierwszą część muszę. A druga część będzie za sto lat.
Co?
Nie no, żartuję. No nie pięćdziesiąt części w jeden dzień będzie, tak jak zawsze ja robię.
Aha.
A później...
Tylko że potem to wrzucasz dwa miesiące. <laughs>
Tak już tam mam jeden dzień, gdzie umiem wrzucić pięćset filmów, a później, a później dwie sekundy, a później to ja mam jakieś y, dwa lata przerwy, nie?
Dobra, spawn. Kantor. Mhm. Dobra, i teraz tak dwa staki. Pamiętaj, żeby mieć szyb. Dobra, lecimy. Kilof na razie zostawiamy, ale bardziej to miecz.
Zaraz bitka. To coś będzie trudnego.
No niestety, ale chociaż to ja obsługuję myszkę.
Więc ty więcej będziesz tu konstruował.
<coughs> Weź, po prostu klikaj jedynkę.
A.
Widzisz, to jest lepszy pomysł.
Nawalam go.
Kilofa już nie. Kilofa nie. To sam miecz na razie. Dobra, normalnie graj. Jeden. A wiem czemu, bo tutaj jest ten. Dawaj dalej. Okej. Mamy miecz dwadzieścia. No to lecimy na bitkę. Tylko pierw trzeba tam.
A jak zginiemy, to stracimy.
Tak.
Ale, ale mówię, ale no tak.
Blender czysto odłóżmy.
Tylko ja mam taki pomysł, co nie? Mogę na chwilę, czy nie?
No.
To patrzcie, widzowie. Bo ja szybko, bo ja jestem ogólnie koksem w operowaniu tutaj klawiatury. Ja coś zrobię tylko, bo ja chcę zrobić tak, żeby było dobrze. Czyli ty nie masz tego Optifine'a. Ja jestem przyzwyczajony do Optifine'a. Żeby sobie przybliżyć.
Ja tu widzowie czekam.
I sobie tak weźmiemy jaki set?
Nie wiem.
Hmm.
Dwudziestka.
No jak się uda.
Ale jak już to pewnie...
I trzeba kupić się...
Bitka będzie w drugiej części oczywiście.
No, bo pierwsza część to jest takie uzbrajanie się.
Mhm. Pewnie zaraz będziemy nagrywać drugą część, jak to będzie i to się będzie wstawiać od razu na YouTube. A może kiedyś w końcu apsiknę.
I YouTube. Co to znaczy apsik?
<laughs> A psik? <laughs>
Aha. Dobra, to mamy seta osiemnaście. No i już ty możesz operować.
No, dobra. No i więc, ale widzowie, pamiętajcie, czekajcie na drugą część, na tą bitkę najlepszą.
Idź tam.
Także, także więc, pa pa.
Pa, pa.
Pa pa.